Siema, siema kwadratowe świry, z tej strony szymbor, witam was w kolejnym filmie na tym kanale, na którym wraz z Draibonem zagraliśmy na Hypixelu w Bedwars Ultimate. Bedwars Ultimate jest to po prostu tryb gry, na którym mamy supermoce, więc odcinek myślę, że wyszedł całkiem ciekawy. A jeśli wam się spodoba, przypominam o zostawieniu łapki w górę, e, subskrypcji oraz wbicie na mój kanał Twitch, na którym prawdopodobnie już w najbliższą sobotę wystartuje pierwszy live. I możecie również wbić do Draibona, który wystartował z nowym kanałem, więc jakiś zasięg mu się tam na pewno przyda. E, no i co, ja wam bardzo dziękuję i zapraszam do oglądania. Bedwars Ultimate, jazdunia. Robimy teraz winka, to się teraz udaje i elegancki odcinek wlatuje na YouTube'a. Na przykład gadamy czy coś, poczekaj, bo tego. Ty w ogóle ty też masz takie lagi?
A. Trochę tak. I lagi są.
No ja mam, człowieku, mi klocki w ogóle cofa, ja nie wiem, co się dzieje tutaj dookoła mnie. <laughs> No mówię, Hypixel jest w formie.
Czemu oni nie postawią polskich serwerów? Jakby to jest kurwa taki wielki serwer.
Znaczy polskich, no w Europie, no.
No właśnie, mi się kurwa nad żelazo nie zbiera.
A później ludzie się dziwią, czemu ja na Hypixelu nie gram, tylko na Coxcrafcie.
Prawda, prawda. No też mi dużo osób pisze: Jezus, czemu ty nie grasz na Hypixelu? Takie kurwa, lag Pixelu.
Znaczy, ale generalnie jest tyle różnych serwerów Bedwars i tak dalej, które są moim zdaniem lepsze i postawione w Europie. Już nie chodzi mi, wiesz, o jakieś tam polskie Coxcrafty i tak dalej. A on w ogóle nie spadł. No, nieźle. Okej.
A, okej.
On jest w ogóle sam, nie?
Dobra, Mm, nie łóżka? Nie.
No nie, no ja nie wiem, co tu się dzieje, no przecież...
A, od niego chłop wyszedł, okej. Dobra, niszcz to łóżko, chłopie.
No, chyba zniszczę.
Dawaj, zatrzymam go.
O, nie ma.
Ja pierdolę, się teleportuje.
No dobre, dobry Hypixel, fajna gra.
<laughs>
To jest to, co kocham.
Właśnie. No właśnie i oni kurwa nie nie mogą postawić europejskiego s- serwera po prostu i tyle w temacie.
No ale wiesz co, z jednej strony też się to nie opłaca, bo to będą dla nich koszta, a ludzie i tak grają, nie? Więc dla nich to jest, wiesz, pod względem e, biznesowym i tak nic opłacalnego. A ja tu w sumie nic za bardzo nie zdziałam.
A co?
Jestem u zielonych i mam mniej niż połowę H P.
A czekaj, bo zielo szarzy, szarzy się biją z tym aqua, więc próbuję to wykorzystać.
Kurwa, się na drzewie zgubiłem, nie wiem, gdzie oni są.
Ja pier...
Ty, dobra, chłop u nas jest.
ale...
Ja wojduję. E, u nas jest.
Kurna. A i se znikł. To niezły gnój. Dobra.
Weź zabuduj chociaż czymkolwiek, żeby było.
Dobra, S.
Teleportuję się.
Co jest? pięć. A.
No nie, no nie mogę w niego trafić, dobra, leży.
Dobra, S.
Dobra, jeszcze to ugram, mówię ci. To jest normalnie gierka do wygrania bez problemu.
Weź. Weź go tam dojedź z ojczyzny, proszę cię. A kurna, jest w bazie jeden chłop. Ale czekaj, on... Dobra, lecisz na niego, chłopie.
Kurwa, to nie miało tak wyglądać.
On nie ma zbrójki.
Dawaj. Solarnie.
Dobra.
Zarąbiście. Dobra, bij go chłopa.
Okej, dobra, git.
Dobra, essa. A tu nie ma tego, że nie możesz bić go? Przez...
Nie, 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 na Hypixelu tego nie ma.
Dobra, szary idę na ciebie ogólnie.
To jest baza jaki to jest białych, czy...
Ej, szary masz, uważaj, na dole. Nie widział ciebie, też go zabij.
No wiem, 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 ale... Aha, dobra, chyba się wypierdalam.
Chyba, chyba tak.
O, nie wiem, nie wiem, ja naprawdę nie wiem, no nie da się grać.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, czyż nie?
No, tylko gorzej jak to wygląda tak, że raz się przegrywa, za drugim razem też się przegrywa. Ty, ja z ciekawości sprawdzę, ile mam pingu, nie?
Więc...
No sto czterdzieści, no to jeszcze nie jest tak źle jak na Hypixelu. Ja podziwiam ludzi, którzy naprawdę mainują ten serwer i grają tutaj tylko tu, nie?
Ja.
Przecież klepie chłopa, nie wie co się w ogóle dzieje, on jeszcze bardziej. Ty, dobra, zabiłem cały team. Udało się.
A, to po co tam idę?
Chyba, chyba moje największe osiągnięcie życiowe.
Ej!
Jezu, ale że rozwaliliśmy dwa teamy, my to wygramy bez problemu, mówię ci.
No chłopie, teraz to my... Teraz mogę turniej grać. Jak jest jakiś turniej teraz? World Cup czy coś? Please? Dobra, kurda, niszczę łóżko różowym. S. Nie mają łóżka.
Jezu, już dwa łóżka zniszczone. Dobra, jedę go wyjaśnić.
No chłopie. Dawaj, lecisz go. Drugi też jest.
Trzeba, ja mam tego, dużo diaksów jak coś.
Dobra. Dobra. E, a, dobra, lis ma.
Dobra, nie żyją.
Dobra, S. No i trzy teamy wywalone. Widzowie.
Dobra, ja, ja czerwonego uwalam na łeb.
Dobra, jeden, jeden na zielonych.
Czerwony już niestety kończy swoją karierę w Minecraft Bedwars.
Do... A nie. Jak się zrąbałem. O kurde, tego się nie spodziewał chłop. Ale akcja zawalona.
Dobra, nie mają beda.
Dobra, akcja.
Ty, to będzie winek w końcu.
Jezus, ale akcja. Chłop mi dał tą potkę dziwną slow-mo, a się nie sądzi... Tak.
Wygraliśmy! Ja pierdzielę. Najlepsi gracze w Polsce.
Kurda, jest. Ja chyba piętnaście killi miałem, a nie, pięć. Kurwa.
<laughs> Ja siedem.
<laughs> A ty, a ty siedem, dobra. Blisko, no to dwa, dwanaście na zespół i to każdy final kill prawie.
Elegancko.
Widzowie. Dobra, chodź do tych czerwonych.
My jesteśmy czerwoni.
Nie wiem. Powiem tak, raczej nikt nie zwraca uwagi na to, czy to mój odcinek, czy film. <laughs> Uwierz. Dobra, ja tam lecę. Pato.
No, ja nawet nie doleciałem.
Ja, kurda, głupie drzewo.
Ty, no nie mogłem się cofnąć nawet.
Ej, ty korzystasz teraz z jakiego klienta?
Ja z Lunara.
A, myślałem, że z tego nowego, co tam każdy to, to reklamuje.
Z tego Hackshielda?
No, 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 no.
Ja wrzucę niedługo odcinek, co myślę na temat tego klienta.
A.
Dobra, różowych wyjaśniam. Nie ma jednego różowego.
Dobra.
Tutaj drugi amator został.
Ja, ja ogólnie, ja ogólnie chcę iść na niebieskich, tylko się cykam trochę, bo oni są ogólnie obok nas w bazie i łóżka nie mają budowanego kompletnie. Jest zielony do nich idą, dobra.
A dobra, ten różowy w ogóle wyparował chyba.
Dobra, jeden na niebieskich. Oni stracili łóżko przez zielonego.
Dobra, to ja nam szarpika kupię wtedy.
A i... Jak mi chłop na hita z... Co? Jest jakaś moc, że na hita się zabija czy coś?
Wiesz, jak się nazywa ta moc?
Nie mam tego pojęcia.
Dobry ping. Dobra, dobry ping.
Dobra, pęk. A?
Mieszkanie w Ameryce pay to win. To ja wtedy idę białych wyjaśnić, okej.
Dobra, bij ich na pokazku.
Okay. A! Co tu się stało? Halo? To, to ja byłem chyba.
Gdzieś się kita na pewno. Nie, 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 zielony. Tu u góry jest.
Skaczę, skaczę.
Ojć. Pa, laga ma. Nie zniszczył, debil. Ty, co jest?
Dobra, git.
On jest odpalony. Czy nie? Czy co jest?
Nie, albo ja już nie wiem, czy to coś odpalone, czy po prostu laguje. Ja już serio nie wiem.
No mi się już płakać chce, jak ja gram na tym serwerze.
To jest tak... Bez kitu, a ludzie, Jezus, czemu ty nie grasz na Hypixelu? Chodź na Hypixela.
Hypixel najlepszy, jebać kokcraft. No ten zielony jest u nas. Zniszczy nam beda. Ty, no ja nie wiem, no.
A ja akurat, akurat spadłem.
To jest pay to win, no. Chłop w ogóle K B nie dostaje, nie?
Osiem podejść do tego miałem, dosłownie. Mi to tak nic nie wychodziło. Ja byłem na Craftplayu, to mnie zaczęło wywalać i nie nagrałem tego. Byłem na Ecoscrafcie, tam mi też wszystko pierdzieliło. W końcu poszedłem na Hypixela, tam jeszcze gorzej. Jezus, jakie tu laguje wszystko, co jest?
Z serwera cię wywaliło.
Jak mnie wy... Aha.
<laughs> Możesz dołączyć, nie? Jak ukośnik rejoin napiszesz. To ja w ogóle jak ja gram tą mapę, nie?
Nise.
To ja mam większe wrażenie, znaczy bardziej się czuję, w sensie, kurwa.
Mhm.
O dobra, zabiłem go. Ja się nie czuję, jakbym grał na Hypixelu, tylko na tym, na Craftplayu, nie? Przez tą. Ojć.
Że... A.
O, nie zniszczyłem tego. No nie, no nie wierzę. Ale bez kitu, ta mapa to mi się bardziej kojarzy z tego, z Craftplayem niż z Hypixelem.
Bez kitu, tylko na Craftplayu jest.
No tak, no bo to wiesz, Craftplay ma też mapy podjebane, nie?
Ale to nie jest jakoś tak prawnie? W sensie, że oni tak nie mogą?
No jest, no ale myślisz, że ktoś z Hypixela będzie chciał mu się pierdolić, żeby jakiś polski serwerek śmieszny coś tam zrobić z nim?
Ej, no łóżko nam niszczy, debil. I, i się cofnął.
Ty! Co jest? Jak on przeżył?
Co? A, umarłeś?
Poczekaj, ja go...
Nie.
Dobra, zabiłem go. Ci to w ogóle też sobie wyrojebli jak takie niesamowite, że...
Ja mam... Ej, tu się od... nie dostaje tego od upadku? Obrażeń? Lol.
No, nie dostajesz, jak masz tą klasę. Ty, dobra, ale farta miałem. Akurat tego. Ostatniego klocka nie postawił.
Zabiłeś?
Ty, dobra, bo tu jest ich dwóch.
Dobra.
A dobra, ty jesteś też.
Dobra. Klep, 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 jeden leży.
Ty, co tu się dzieje? O, dobra.
Dobra.
Git.
S, Satito. Dobra, czy są żółci? Żółtych? Nie, nie ma. Dobra, lecę. Stanarnie. Dobra, S. Co?
Co się stało? A. <laughs>
Ja pier... Co się odwaliło? Patrz, czaisz? Ja co poleciałem tam. Mm, <laughs> dobra, to mi ryjebanie, patrz. Użyłem tej mocy, poleciałem sobie, doleciałem i się ucieszyłem.
Mhm.
Nagle mnie cofnęło i się ruszyłem w lewo i spadłem z mostu.
Oj, oj. Ty, dobra, nie dam pewnie rady go zabić, się wypierdolę jak debil ostatni. Chociaż nie, on jest... Okej.
Ty nie dasz rady? Gdzie ty jesteś? szymbxr.
Kurde.
Dawaj, klep gnoja, dawaj, dawaj, lecisz. Dawaj, refik startuje.
Ja się boję, że ci... Dobra, Minecraft klepa. Dobra, jestem hit w dupę.
Dawaj, Bedwars, pro player.
Jest. S za...
Ej, dobra, zostajesz sam na sam z różowym, bez łóżka, więc...
Ty, gdzie jest ten różowy?
E, już ci kurna mówię. Już ci zdradzam jak konfident najgorszy. On jest u bazie, u, u, u siebie, obok siebie. O kurwa, jest góry, no.
A, on jest tutaj.
Dawaj, strzelaj gnoja. Lecisz go.
On jest nieśmiertelny.
On nie, on, on, chłopie, on, on nie wie co się dzieje.
Nie da się go zabić.
On nie wie co się dzieje, on się ledwo co buduje. Dawaj, strzelaj w niego. Pa, pa jak leci, pa jak się buduje. Pa, leci, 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 leci.
Nie no. Już, już, dobra. Dawaj, bij, bij, lecisz, lecisz.
Nie, no jak on mnie zabije, to ja się chyba...
Za Polskę, za Polskę!
Jest! Wygrana kolejna!
Dobrze! Kurde, ile szymborów.
Łatwo.
Co jest, ile szymborów?
<laughs>
Ale sztos.
To nie no, dwie gierki wygrane na trzydzieści osiem zagranych to chyba dobry wynik.